Witajcie moi drodzy, ja jestem Jarosław Łojek, a to program Legendy Świata. Zainspirowało mnie do tego takie ciekawe wydarzenie kulturalne. Otóż na kanwie Netflixowych głupot ludzie zaczęli opowiadać różne absurdy. I tak na przykład ostatnio dowiedziałem się, że mieszkańcy Afryki nie mają legend, dlatego Netflix musi przerabiać znane europejskie baśnie na modę afrykańską. Moi drodzy, już nawet nie mam siły, by szerzej potraktować te bzdury. Zostawię to innym, podobnie jak omawianie Netflixowych głupot. Tu akurat zupełnie nie o to idzie i sądzę, że moi rozmówcy zupełnie nieprawidłowo zinterpretowali poczynania tej platformy streamingowej. Sądzę, że Netflix nie miał na pewno na celu przedstawienia kultury ludów Czarnej Afryki i był bardzo od tego daleko. Mam wrażenie, że raczej produkując takie aberracje, próbuje się chyba zetrzeć wszystkie kultury do jednego wspólnego wora o nazwie globalizm. Natomiast, no, kochani, gdyby Netflix lub jakaś inna platforma, nie wiem, może Amazon czy Disney, chciały nakręcić naprawdę coś ciekawego o afrykańskich bytach wodnych, to chciałbym wam tutaj zaprezentować właśnie jedną z takich legend. Myślę, że każdy z nas chętnie by obejrzał coś ciekawego pochodzącego z innych kultur, z zupełnie innego rejonu świata, egzotycznego, gdzie panują inne obyczaje i różne od naszych mentalności, pojęcie szczęścia, formy przekazu. Przecież właśnie w tych różnicach tkwi element dla nas istotny, bo niezbadany, czasami nieznany, dlatego interesujemy się właśnie innością i tak bardzo chcemy ją poznać, a może i zrozumieć. Gdyby wszyscy byli tacy sami, życie straciłoby swój urok. Wyobraźcie sobie, że gdziekolwiek byście nie pojechali, to wszędzie serwowaliby wam w każdym kraju hamburgery z kolą.
Wszędzie jest taka sama moda, ten sam język, obyczaje, prawo, religia. Byłby to świat no do pożygu, nudny, nieciekawy. Dlatego tak ważne jest utrzymanie zróżnicowania kulturowego, bo ma to swój wymiar i tworzy złożone tradycje świata, choć z tego samego świata to jednak tak przecież różne, ale przez to właśnie ciekawe i interesujące. I na dziś przygotowałem legendę pochodzącą z zachodniej Afryki, z kraju, który się nazywa Sierra Leone, czyli z tak zwanych Lwich Gór, z południowej części tego kraju, zamieszkanego właśnie przez plemię Mende. Jeśli chodzi o to plemię, to ono się posługuje językiem z takiej szerszej grupy o nazwie Mandingo. W Sierra Leone jest ludzi z tego plemienia Mende mniej więcej około 2,5 miliona. Mieszka ich też troszeczkę w państwach ościennych, a dosyć spora grupa, no bodajże tak mi się wydaje, że około 10 tysięcy mieszka w Ameryce Północnej. Jeśli chodzi o to, czym oni się zajmują u siebie w kraju, czyli w Sierra Leone, no to głównie tkactwem, rzeźbą w drzewie, wyplatają kosze. Zaledwie część kultywuje religię przodków. No niestety, jest to zaledwie, moi drodzy, 2%. Mende mają dość ciekawą tradycję związaną z takimi tajnymi stowarzyszeniami. Chłopcy, wchodząc w dorosłość, stają się jakby częścią stowarzyszenia właśnie Poro. Na takich spotkaniach posługują się tajnym językiem, zupełnie niezrozumianym przez nikogo, nawet przez członków własnej grupy płci żeńskiej, prawda? Mają też na różne takie okazje przygotowane maski obrzędowe właśnie. Są one wykonane z drzewa i płótna i faktycznie trzeba przyznać, że mogą one naprawdę przerazić. Przebrani tak chłopcy przypominają jakieś dziwne istoty rodem z filmów science fiction. Oczywiście swoje stowarzyszenia mają także kobiety, właściwie jeszcze dziewczyny.
Wtedy dziewczęta wtajemniczane są w takie stowarzyszenia o nazwie Sande. Uczą się, jak być dobrymi żonami. Ma to być też ich takim przygotowaniem do roli, jakie nakazują im obyczaje. Ma to nadać kobiecie tożsamość, uczy też, jak uprawiać miłość, wprowadza je w zasadzie w dorosłość. Ważnym czynnikiem w tych rytuałach jest taniec. Oczywiście ta nauka jest dość opresyjna, bo jeśli nie są w stanie opanować ruchów, zapamiętać, to nauczyciel, którego się nazywa Ndoli Jockey, bije je zrobionym na tę okazję specjalnym pejczem. Ten sam przewodnik, nauczyciel, zabiera je też do buszu na tak zwany obrzęd obrzezania. Ja może pominę ten sam obrzęd obrzezania, może przy innych okazjach opowiemy sobie, jak to wygląda w różnych plemionach Afryki. A teraz jeszcze parę ciekawostek na temat ludu Mende. Trzeba wiedzieć, że ta społeczność, właśnie z te stowarzyszenia Sande, jest bardzo schierarchizowane. I przywódcą takiej grupy jest Sowi. Ma ona za zadanie wpoić wartości ludu Mende, posiada tak zwaną świętą wiedzę, ma też łączność z duchami. Jest to wszystko powiązane z siłami natury. Są też oczywiście poniższe szczeble, jak Ligba Ła czy Ligba Wujo. Oczywiście kobiety także posiadają swoje maski. One są wykonane z drzewa i płótna. Moi drodzy, wyglądają w nich jak takie chochoły właśnie pozakręcane w płótno. Przy tych obrzędach inicjacyjnych używają też białej gliny. Jest to uosobienie jakby czystości. W ogóle biel u Mende jest uważany za kolor święty, taki czysty, nieskazitelny, pozbawiony wszelkiego zła. Mende mają też takich uzdolnionych muzyków, mają też ciekawie skonstruowane fryzury. Mende wierzą, że włosy rosną na głowie tak jak lasy rosną na ziemi. Dlatego te włosy są powiązane z siłami natury. Kobieta o długich, gęstych włosach ilustruje siłę życiową. Włosy kobiet muszą być oczywiście zadbane, czyste, no i co ważne, naoliwione.
Układa się je w takie skomplikowane, finezyjne fryzury. Natomiast brudne włosy są, kochani, oznaką szaleństwa. Może wystarczy tych ciekawostek praktycznie na temat ludu Mende. Jest ich dużo, trzeba przyznać. Myślę, że powoli czas na samą też legendę, bo jest ona też dosyć długa. Gdybyście chcieli coś więcej się dowiedzieć na temat ludu Mende zamieszkujący Sierra Leone, to odsyłam też do pozycji, z których ja korzystałem. Przede wszystkim Bernard D. Legendy afrykańskie, wydane w 1957 roku, John Fage, Historia Afryki z 2001 i chyba najciekawsza spośród tych wszystkich pozycji, niestety po niderlandzku, co jest potężnym utrudnieniem. Wśród Mende w Sierra Leone są to listy Sjoerda Hofstry, wydane, właściwie napisane między 1934 a 1936, a wydane przez Centrum Studiów Afrykańskich w Lejdzie w 2014. No ale tak jak mówiłem, no niestety są po niderlandzku, ale jest tam bardzo dużo ciekawych rytuałów opisanych. I kolejną taką pozycją jest James Olson, Ludy Afryki, taki słownik etnohistoryczny z 1996. On jest za to po angielsku napisany, więc z tym nie będzie problemu. No i Symbole Afryki, moi drodzy, z 2022, napisane przez Heike Owusu. Całkiem ciekawa pozycja, bardzo dużo takich też interesujących opowieści. No, zresztą o różnych ludach tutaj w tym wypadku, nie tylko o Mende, ale i można przeczytać zarówno o tych ze wschodniej Afryki, południowej, prawda, czy też centralnej, czyli z Konga. Ale to wszystko w swoim czasie, kochani. Myślę, że czas na legendę. Legenda, jak już mówiłem, ma tytuł, taka historia, to jest historia Nenufary, prawda? Pochodzi z Sierra Leone, a jej autorami jest lud Mende. Moi drodzy, zaczynamy. W pradawnych czasach na ziemi panował król Piorun. Jemu to Bóg powierzył wszystkie sprawy ziemskie. Miał on pełną swobodę w zarządzaniu ziemią, a uwielbiał najbardziej polować. Widząc jakieś stworzenie, najczęściej wypuszczał strzałem na chybił trafił. Nie wiadomo, czy robił to z lenistwa, czy nie potrafił dobrze wymierzyć z łuku, ale prawie zawsze wracał do domu z pustymi rękami. Z czasem znudziło mu się jałowe polowanie i Piorun postanowił się ożenić. Ruszył więc w świat w poszukiwaniu żony.
Najpierw dotarł do kraju wiedźm, ale te nie zachwyciły króla swą urodą. Następnie skierował się do kraju nimf wodnych, ale i te, jako że przypominały w niektórych częściach swego ciała ryby, nie spodobały się piorunowi. Poza tym król lubił pełne kształty, a jak wiadomo, nimfy miały zbyt małe piersi. Władca odwiedził wszystkie byty i istoty zamieszkujące ówczesny świat, ale nie mógł znaleźć swej wybranki. A trzeba wiedzieć, że ówczesny świat zamieszkiwały różne byty wodne i lądowe, jakich dziś próżno by szukać na ziemi. Strapiony piorun zwrócił się do Boga Stwórcy. Boże mój, Ty, który jesteś najwyższą i najpotężniejszą istotą, czy mógłbyś sprawić, bym posiadał kogoś, z kim mógłbym się kochać? Zwiedziłem ja całą ziemię i obserwowałem różne dziwy, które tam żyją. Każdy z nich ma jakąś osobę, z którą się kocha. Tylko ja jestem samotny. Dobrze, piorunie, odparł Bóg. Masz rację. Umyślnie to zrobiłem, stwarzając cię samotnego. Ale teraz przydzielę ci kobietę. Jak obiecał, tak też zrobił Stwórca i przydzielił piorunowi kobietę cierpliwą, dobrą i łagodną o imieniu Asirech. Piorun wybudował sobie nową, lepszą chatę, o wiele bardziej obszerniejszą niż ta poprzednia, i teraz rzadziej polował, bo sporo czasu pochłaniało mu spółkowanie z żoną. Lubił też wylegiwać się na hamaku i przyglądać się pracującej kobiecie przy sadzeniu warzyw. Jednak jakaś klątwa musiała ciążyć nad domem Pioruna i Asirech, bo każde dziecko pozostawione choćby na chwilę znikało bez śladu. I choć Piorun płodził ciągle nowe dzieci, żadne nie mogło dorosnąć. Jednego razu, gdy król polował, a jego żona plewiła sobie ogród i zrywała banany i mango, do chaty podkradł się potwór prastary. Bestię taką w języku Akan nazywają Tete Aboa Kesebi.
Było to duże, starożytne monstrum, jedno z tych pierwotnych, jakie na początku zasiedlały ziemię. Potwór ten zeżarł córkę pioruna, Attuę. Wiedziona przeczuciem Asirech pobiegła do chaty i ujrzała całe zajście. Nie mogła ona temu przeszkodzić i z żalu padła martwa na czerwony afrykański grunt. Bestia pożarła także i żonę króla, po czym oddaliła się w busz. Gdy po paru dniach piorun wrócił z polowania, nie zastał ani żony, ani córki. Szukał ich wszędzie, lecz nigdzie nie było po nich śladu. Trzeba wiedzieć, że ten pierwszy człowiek, a zarazem król, nie wyglądał jak dzisiejszy mieszkaniec Afryki. Był zdecydowanie wyższy i umiał latać. Zatem przemieszczał się dość szybko. Udał się on znów do Boga i prosił. Mój Boże, czy mógłbyś mnie uczynić szczęśliwym? Dałeś mi żonę, która zginęła, a każde moje dziecko zapadało się pod ziemię. Nie wiem, co się z nimi działo. Czymś zawiniłem wobec ciebie, że straciłem żonę? O nie, piorunie, nic złego nie zrobiłeś, odparł Bóg. Jesteś moim dzieckiem, jak i inne istoty. Czy nie chcesz przyjmować wszystkiego tego, co dla ciebie zgotuje los? Stworzyłem cię królem, bo takim mi się podobało cię uczynić. Chciałem widzieć cię obojętnym na te wszystkie złe rzeczy, które cię spotkały i które jeszcze cię spotkają. Czy jesteś na to gotowy, piorunie? Jestem, ale choć w tej sprawie, w swej łaskawości i dobroci, Boże, czy mógłbyś dać mi inną żonę? Prosił król. Chciałbym być szczęśliwy. Bóg, siedząc na obłoku, uśmiechnął się i rzekł. Wypróbujemy cię, piorunie. A teraz popatrz, stworzę dla ciebie krainę niezwykle piękną. Mówiąc to, Bóg rozwarł lekko usta i wypuścił z nich coś na kształt dymu. Z tej pary poczęły się wyłaniać różne istoty. Jedne miały cztery nogi, inne dwie, były duże i małe. Ziemia także zaczęła się formować. Powstawały góry, lasy poczęły porastać znaczną część świata.
Teraz już nie będzie ci nudno, ale chciałbym, żebyś przez 3 dni na nic nie polował, powiedział Bóg. To będzie dla ciebie próba, a ja pomyślę, jak cię uszczęśliwić. Zrobię, jak każesz, panie, powiedział piorun i wrócił na ziemię. Idąc i podziwiając nowy krajobraz, piorun dostrzegł, jak żmija ugania się za małym szarym zwierzątkiem wielkości królika. Pochwycił swój łuk i wypuścił strzały jedną za drugą. Chwilę później przypomniał sobie, co mu przykazał Bóg. Posmutniał król, wiedział, że złamał zakaz boski. Usiadł na kamieniu i tak znieruchomiał, a z jego oka zaczęła sączyć się łza. I podobno ciekła ona bardzo powoli, a jeszcze bardziej powoli spadała na ziemię. Niektórzy utrzymują, że trwało to cały wiek. Ale gdy spadła w końcu i rozlała się po czerwonej afrykańskiej ziemi, to pojawiło się z niej jezioro, z którego wyszła nieopisana piękność, prześliczna dziewczyna, o jakiej nawet nikt sobie nie mógł zamarzyć. Była tak wspaniała, że gdy spojrzała na swego ojca pioruna, to ten w jednej sekundzie się rozweselił. Dziękuję ci, ojcze, że zesłałeś mnie na ziemię, powiedziała dziewczyna do króla z takim wdziękiem, że życie jego zupełnie się odmieniło. Poleciał on natychmiast do Boga, bo jak już wspomniano, umiał latać i bardzo mu dziękował już, że tak odmienił jego życie. Prosił przy tym o to, by sam Stwórca strzegł tej piękności w obawie przed możliwością jej utraty. Piorun wiedział, że jeśli sam Bóg będzie jej pilnował, to nic jej się nie stanie. Stwórca lubił króla i rzekł do niego przymilnie: choć zgrzeszyłeś przeciw mnie, to jednak ci wybaczę. A twoją córkę zrobię królową wszystkich wód. Jej koroną będzie tęcza, a motyle i ptaki będą jej posłuszne, zaś strzegł będzie jej ogromny orzeł, który też będzie na jej usługi. Król jeszcze raz podziękował Bogu za to, że ten uczynił go szczęśliwym. Od tej pory polował już tylko na zwierzęta, które rozmnożyły się po całym czarnym lądzie. Zaś królowa wód przyjęła imię Nenufary i Zaczęła panować nad wodami i wodnymi stworzeniami. Podlegały jej wszystkie ryby, ślimaki i owady, całe wodne ptactwo. Mogła ona przybierać postać zarówno nimfy wodnej, nad którymi panowała, jak i zwykłej kobiety. Podania mówią, że skusiła niejednego mężczyznę swą urodą. Złych ludzi karała, rzucając ich na pożarcie krokodylom. Zaś dobrych nagradzała zarówno wdziękami swego ciała, jak i bogactwem. Podobno i dziś jeszcze, przechadzając się brzegami laguny Abi w jasną księżycową noc w okolicach Mochła, tam gdzie upadła łza pioruna, można posłyszeć przecudną muzykę wodnych nimf. A gdy podejdzie się bliżej pośród licznych tu wodnych lilii, przy odrobinie szczęścia będzie można zobaczyć kąpiącą się Nenufarę. Pamiętajcie, że jej uroda zapiera dech w piersiach i taki śmiałek może to przypłacić życiem. Bezpieczniej będzie się oddalić i to bezszelestnie, zabierając to wspomnienie, które utkwi w pamięci każdego człowieka na całe życie. Miejsce to leży nad Zatoką Gwinejską, na wschód od Abidżanu i na południe od Aboisso, a także na zachód od Tiapum, na terenie Wybrzeża Kości Słoniowej. I to by było na tyle na temat Nenufary. Oczywiście są jeszcze dosyć ciekawie opisane różnego rodzaju przygody, które ona odbywała z różnymi mieszkańcami Czarnego Lądu. Jeśli chodzi o żmiję, to najprawdopodobniej była to żmija gabońska, jedna z najbardziej jadowitych żmij, która się pojawia w tej legendzie. A to zwierzątko, za którym goniła ta żmija, to najprawdopodobniej albo góralek szary. Taki mały ssak wielkości dużego królika, który żyje sobie w rejonie Zatoki Gwinejskiej. Moi drodzy, dawajcie mi znać, bardzo proszę w komentarzach, jakiego ludu, jakich legend, jakich mitów chcielibyście posłuchać. Ja postaram się sprostać tym oczekiwaniom. Na dziś dziękuję, do następnego razu i do zobaczenia, do usłyszenia, moi drodzy.